Jeżeli mamy konkretne regulacje międzynarodowe, które dają nam chociażby finansowanie dla globalnej, planetarnej transformacji energetycznej, no to z tego skorzystajmy, bo wiemy przecież, że jeżeli tego nie zrobimy, czy nie odejdziemy od energii opartej na kopalinach, no to temperatury będą rosły i zostawimy tym przyszłym pokoleniom świat znakomicie gorszy, jeśli chodzi o jakość życia, niż to, co zostaliśmy my współcześnie żyjący. No i to jest w sumie aż tak proste. No i dobra wiadomość dla nas wszystkich, no ta transformacja energetyczna jest oczywiście kapitałochłonna, ale nigdy w historii cywilizacji Homo sapiens nie było tyle pieniędzy na to, żeby ją przeprowadzić. Drugi plus, no mamy technologię, żeby to zrobić. No i trzeci, mamy też wolę polityczną. To jest też, myślę, warte do dodania. No i ten zrównoważony rozwój jest w całkiem niezłej kondycji.
Zarówno zrównoważony rozwój, jak i dbanie o gospodarkę obiegu zamkniętego bardzo dużo mają wspólnego z tym, jakie działania, jakie zachowania podejmujemy na co dzień. Jak właściwie ze wszystkim, zmiana zaczyna się od nas. I nasze nawyki, nasze codzienne wybory zakupowe, to jakie firmy wspieramy, jakie modele biznesowe wspieramy, ma znaczenie w kontekście tego, jak oddziałuje to na środowisko. Coraz bardziej popularnym zwrotem, hasłem staje się gospodarka obiegu zamkniętego, czyli mamy generalnie dążyć do sytuacji, kiedy odpady stają się tak naprawdę neutralne, to znaczy, że przywracamy drugie życie przedmiotom, ale przede wszystkim ograniczamy nasz konsumpcjonizm i nie kupujemy, nie zużywamy rzeczy na wyrost.
O tym, że warto iść w kierunku zrównoważonych rozwiązań, mówią badania wśród konsumentów. Z jednego z naszych badań wynika, że ponad 46% Polaków patrzy na to, co stanie się z opakowaniem po zakupie, a 50% z nich wybiera tylko takie opakowania, które mogłyby zostać poddane dalszemu recyklingowi. Inne badanie jak Meaningful Brands pokazuje, że 32% respondentów wskazuje problem zarządzania odpadami jako jedną z trzech najważniejszych kwestii środowiskowych. Wyniki badania Material Change Index przeprowadzonego przez firmę Retail Economics na zlecenie DS Smith pokazują, że półki sklepowe wciąż uginają się od opakowań z tworzyw sztucznych. W polskich supermarketach 62% opakowań żywności i napojów zawiera tworzywa sztuczne, z kolei 40% z tego plastiku może zostać usunięte bądź zastąpione alternatywnymi rozwiązaniami, bardziej zrównoważonymi. Idąc dalej tym tokiem, jeśli pomyślimy, ile milionów sztuk plastiku trafia co roku na półki tylko supermarketów, jest to wynik prawie 15 miliardów, z czego większość stanowią opakowania dla nabiału, to są opakowania też na mięso i ryby, czy opakowania, które spotykamy na przykład na półkach z pieczywem czy ryżem oraz produktami zbożowymi.